Siema, to znowu ja. I dzisiaj chciałem wam pokazać, co znalazłem sobie na pustyni, gdy grałem sobie, nudziło mi się, więc zobaczcie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Domki osadników i pomiędzy nimi takie coś. Co to jest? Domek Herobrine'a? Hm, nikt nie wie. Sprawdzimy to. Dobra. Wbijamy do środka. Spoko. Może być. Ładne jest. Ale rozwalmy tą płytkę niebieską. Skrzynki. Rozwalmy też tą płytkę, bo nie wiadomo, co to jest. Mięso. Złoto, mięso, kości. Mięso i kości. I złoto, żelazo. Dobra. A teraz zobaczmy, co by się stało, gdybyśmy weszli na tą płytkę. Patrzcie, T N T. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Byłoby wielkie boom, wszystkie skrzynki by rozwaliły się. Takie właśnie pułapki są porobione w tym nowym Minecrafcie. Więc zróbcie sobie świat super płaski, weźcie sobie szablon, yy, który będzie tam piasek jest chyba narysowany i poszukajcie sobie takiego czegoś. To są wieżyczki, o, proszę bardzo. Z wieżyczki przejście do zamku, tu druga będzie, o, ciemno muszę rozwalić. Tu góra. No i tak. Jeśli ktoś nie może znaleźć, to no na super płaskim świecie niech tego szuka, bo niech się stworzy super światki, super płaski świat i idzie cały czas do przodu i znajdzie. Ja szedłem dziś z dziesięć minut tak do przodu i znalazłem takie coś. To narazka, kończę, cześć.